Chodź, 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 chodź. Jest dziewięć dziewięć jeden.
Dzień dobry, witajcie. E, moi kochani, ostatnia trzysetka w tym sezonie. I e, usiadł pierwszy gołąb. E, moi drodzy, gołębie wypuszczone o godzinie piątej trzydzieści.
Są trzy następne. Dwa, cztery. Chodź, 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 chodź.
Raz, dwa. Dobra, niech usiądą.
Wszystko z Inter. Jest ten.
Zaraz,
Jest szalik.
zaraz Wam opowiem. E, dobra, mamy trójkę. E, czyli moi drodzy, tak, e, dzisiaj w ogóle będzie dzień emocji, ponieważ e, mamy dwa loty, czyli w tej chwili trzysetka, e, a następnie, e, a następnie e, maraton. Także cały dzień się będzie działo. E, z trzysetki gołębie wypuszczone o godzinie piątej trzydzieści. E, no i w tej chwili, proszę zerknijcie, trzydzieści, trzydzieści osiem, tak? Dziewiąta trzydzieści osiem. A i słuchajcie, wiatr, wiatr e, spychający w lewe skrzydło, północny, północno-zachodni. O, także będzie tutaj pchało od morza te gołębie w dół. No i zobaczymy, jak to się rozegra. No i słuchajcie, ostatnia trzysetka sezonu. Kiedy to zleciało?
Jest yy, Chodź, chodź, chodź.
No i jest dwójka, więc piąteczka zamknięta. I słuchajcie, piątkę zamyka, zamyka roczna samica e, dwadzieścia jeden. E, I to jest samica e, po gołębiach od Gienia Guca. Także, także Gieniu pozdrawiamy przy okazji. I jest szósty. Z tyłu tutaj zaleciał za głowę, ja nawet nie widziałam. Nie widziałam. O, jest siódmy. Słuchajcie, ale one od tyłu jakoś tu zalatują.
W tej chwili. Okej. Na ma, y, słuchajcie, na... Dobra, skupię się może najpierw na tej trzysetce, a później przy maratonie będę opowiadać o maratonie. Y, na, na trzysetkę. Na trzysetkę zakoszowaliśmy dwadzieścia trzy gołębie. Także piątka bardzo ładnie. O, koledzy nie mają jeszcze gołębi, z tego co tutaj Krzysiu się dopytywał. A jest dobrze, moi drodzy, jest dobrze. Oczywiście, słuchajcie, wyników w dalszym ciągu nie ma. O, tak jak Wam wspominałam na poprzednim filmie, kolega obliczeniowiec odpoczywa na urlopie. O, także wyniki gdzieś tam w tygodniu się pewnie pojawią. Zobaczymy, jak ja dzisiaj tutaj ogarnę te dwa, dwa loty. A może chociaż z jednego lotu z tej trzysetki wrzucę Wam na szybko film. Taka będę. No, a później może maraton razem z wynikami. Zobaczymy. Dobra, schodzi kolejny gołąb. Schodzi kolejny gołąb. O, gdzieś mi tu zginął. Okej, jest z tyłu.
No chodź mała, chodź, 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 chodź. No. Cześć. Okej. Gołębnik powoli się, moi drodzy, zapełnia. No ale dzisiaj będziemy czekać do wieczora. A powiem Wam szczerze, że ten wiatr, o, jest kolejny, że ten wiatr, chodź, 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 chodź. E, że ten wiatr taki spory, boczny naprawdę, a trochę się obawiałam, jak to wyjdzie, czy one gdzieś tutaj e, nie będą zepchnięte e, na południe mocno, ale, ale widać obroniły się. O, fajnie przyszły, fajnie przyszły naprawdę.
Raj dla pszczół, słuchajcie, w mojej lawendzie. Dla pszczół, bąków, motyli, po prostu wszystko tutaj jest jak, jak w ulu. <laughs> Ale niedługo lawenda będzie ścięta. A, i słuchajcie, trafi, a, trafi do gołębnika a, pod, e, pod gniazda. E, naturalny, fajny sposób e, na pozbycie się e, niechcianych lokatorów. E, naturalne olejki eteryczne, fantastyczna sprawa. E, oprócz tego gołębie, powiem Wam, że skubią sobie, e, skubią sobie tą lawendę, bardzo lubią. E, też e, bardzo zdrowa, tak na, na drogi oddechowe przede wszystkim. E, więc to myślę był niezły pomysł z tą lawendą. No i zobaczcie, co się dzieje. Komplet w gołębniku, błyskawicznie. Zerkniemy sobie jeszcze na tą czołówkę. No pierwsza trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt jeden. Po naszych szalich. Tego gołębia już chyba znacie, ona już pierwsza się meldowała w tym sezonie. Chyba dwa razy, tak, o ile dobrze pamiętam, ale dobra, nie będę teraz, teraz wymyślać. No w każdym bądź razie widzicie, trzydzieści osiem, trzydzieści osiem, trzydzieści osiem, czterdzieści jeden. To jest, słuchajcie, samiec również, również z szalich. No więc, moi drodzy, od początku do końca te gołębie naprawdę, naprawdę tutaj robią robotę. Zbliżamy się wielkimi krokami do, do finału, ale no tak jak widzicie, cały czas te gołębie trzymają poziom. Naprawdę lecą równo. Cały czas powtarza czołówka, to przede wszystkim. Więc no nie chcę, nie chcę tutaj jeszcze, wiecie, opowiadać, ponieważ jeszcze dwa loty, no dzisiejszy maraton plus jeszcze do tego te dwa loty, które nam zostają, więc no wszystko się może wydarzyć, ale odpukać w niemalowane drewno, mam nadzieję, że nic się nie wydarzy i, i że ten sezon no faktycznie znowu zaliczymy do, do bardzo, bardzo udanych.
I cóż, moi drodzy, czekamy, czekamy teraz na gołębie z maratonu. Ja postaram się szybko zmontować film, żeby Wam wrzucić chociaż tą trzysetkę, żebyście sobie dzisiaj zobaczyli. Natomiast maraton, myślę, że no, jutro, pojutrze jest szansa. Zobaczę, jak tutaj się ogarnę z innymi zajęciami, więc, więc no przynajmniej taką, taką mam nadzieję, że... Aha, no zobaczymy też, kurczę, co z tymi wynikami, tak? Bo chciałabym Wam jednak te listy wrzucić od razu, więc mam nadzieję, że w miarę szybko w miarę szybko te, te, te wyniki się pojawią, jakoś tutaj z początkiem tygodnia. No i tyle, moi drodzy. Gołębie teraz co? Słuchajcie, w ogóle tak, na, na tą trzysetkę daliśmy, daliśmy roczne gołębie. Na maraton poszły, poszły starsze gołębie plus, plus kurczę, nie wiem, jeden czy dwa roczniaki w nagrodę. <laughs> Natomiast w przyszłym tygodniu <clears throat> część z tych roczniaków zobaczymy, zobaczymy oczywiście, jak tutaj, jak będzie pogoda wyglądała, jak to wszystko tam się będzie kształtowało, moi drodzy, ale, ale część, część z tych rocznych na pewno na maraton pójdzie. Także, także fajnie, że, że one się zleciały bardzo, bardzo szybko. Teraz już mają czas, żeby się regenerować. Oczywiście w związku z tym gruba, gruba, konkretna karma, moi drodzy, taka sama jak, jak pokazywałam Wam po tej sześćsetce. E, oczywiście e, w pojniku, w pojniku e, zioła. Co prawda dzisiaj nie ma żadnego miksu, zrobiłam im czystek, e, czystek plus miód, plus e, cytryna. E, do tego e, probiotyki, elektrolity, standard, moi drodzy. Wieczorem, wieczorem gołębie, jak już będą wszystkie, dostaną sedochol też, żeby tutaj zadbać o, o wątrobę. Jutro, moi kochani, pójdzie na pewno imprower z antyfungalem. Także, no i będziemy, będziemy tutaj cały tydzień przygotowywać się pod, pod ten drugi maraton. Mam nadzieję, że, że fajnie i dzisiejszy, że dzisiejszy, dzisiejszy fajnie wyjdzie, no i że ten konkretny, kolejny również. Zobaczymy. Zobaczymy, moi drodzy. Także co, ja się będę zbierać. Idę szybko montować film. Także być może niebawem, niebawem już sobie zerkniecie. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia, do usłyszenia. Dobry lot.